Do premiery drugiego Elexa zostało już tylko pięć tygodni. Podczas gdy twórcy doszlifowują swój tytuł, my przyjrzyjmy się w tym krótkim materiale wszystkim nowym informacjom, jakie ujrzały światło dzienne od czasu publikacji mojego ostatniego filmu w tym temacie. Serdecznie zapraszam. Partnerem dzisiejszego materiału jest firma ITOP V P N. Musicie wiedzieć, że osobiście sam używam V P N-a. Uważam, że pojęcie anonimowości w sieci już właściwie umarło i warto chronić swoje dane. Jeśli nigdy nie słyszeliście o czymś takim jak V P N, to w skrócie jest to program służący do ukrywania waszego prawdziwego adresu I P. Brzmi to może skomplikowanie, natomiast polega po prostu na połączeniu się z siecią za pośrednictwem jednego z wielu dostępnych na całym świecie serwerów. Dzięki niemu możecie również, będąc za granicą, w prosty sposób zyskać dostęp do na przykład polskiego Netflixa czy innych platform dostępnych tylko w konkretnym kraju. Jeśli bylibyście zainteresowani, pod filmem w opisie znajdziecie link do strony, z której dowiecie się więcej. W kwestii reklamy, którą teraz widzieliście, krótko dodam, że udało mi się wynegocjować dla Was pięć kodów dostępu do konta V I P ważnego jeden miesiąc. Umieściłem loginy i hasła w opisie filmu. A przechodząc już do tematu Elexa, na sam początek zacznijmy od informacji, że chociaż opcja zakupu preorderu widniała wcześniej już na oficjalnej stronie Elexa, to od jedenastego stycznia pojawiła się na takich platformach jak G O G czy Steam. Cena tej gry jest obecnie obniżona o dziesięć procent, co może być dobrym momentem na zakup, jeśli chcielibyście się cieszyć tytułem w dniu premiery. Głównym tematem ostatnio jest jednak oczywiście kolejny zwiastun opublikowany przez T H Q Nordic, którym generalnie najciekawszym dla mnie elementem byli Niebianie. Nasi główni przeciwnicy fabularni, których jak dotąd oglądać mogliśmy raczej tylko na koncept artach i w trailerach stworzonych w C G I. Ten zwiastun został jednak nagrany przynajmniej w części na silniku gry, więc po raz pierwszy możemy zobaczyć ich w postaci, w jakiej będą naprawdę występować w grze. Swoją drogą ciekawe, czy grając będziemy spotykać losowo przelatujących gdzieś niebian, niczym tu na ujęciu. To by było z pewnością bardzo ciekawym elementem rozgrywki. Jeśli nie widzieliście jeszcze wspomnianego zwiastuna, to w opisie filmu znajdziecie do niego link. Przechodząc dalej, ukazały się już również wymagania sprzętowe do drugiego Elexa. Gra zajmie czterdzieści pięć giga miejsca na dysku, minimalnie wymaga dwunastu giga ramu i karty graficznej na poziomie GeForce'a G T X tysiąc sześćdziesiąt. Pełną specyfikację widzicie teraz i znajdziecie także na Steamie w opisie gry. Według portalu Gothic Up świadczy to o niezbyt dobrej optymalizacji gry, zważywszy chociażby na fakt, że G T X tysiąc sześćdziesiąt był zalecaną kartą graficzną w pierwszym Elexie.
Obecnie jesteśmy też już w momencie, gdy wielu youtuberów, jak i poważne serwisy gamingowe mają za sobą rozgrywkę z wczesnego dostępu do nowego Elexa. W sieci pojawiło się wiele recenzji tych wczesnych wrażeń, a gra powszechnie uważana jest za wartą uwagi. Wnioski, jakie płyną po zapoznaniu się z większością artykułów, są takie, że chociaż tytuł jest wciąż drewniany, jak to studio ma w zwyczaju, to jednocześnie wciąga i absorbuje gracza. Świat gry nie wydaje się być sztucznie zapełniony i chce się go eksplorować, tak jak w poprzedniej części. Jednogłośnie prawie panuje przekonanie, że fani studia i jego poprzednich gier powinni być z kontynuacji zadowoleni. Oczywiście to wszystko są opinie na podstawie wrażeń z kawałka gry, który został udostępniony, ale i tak uważam, że jest to dobra prognoza i dostaniemy kolejny ciekawy tytuł. Widać, że praca nad Elexem wre, jak to przed premierą bywa, dlatego też ten odcinek jest wyjątkowo krótki, zważywszy na ilość newsów, o których warto powiedzieć. Na koniec możecie zobaczyć kilka nowych screenów z gry opublikowanych przez studio na Twitterze i Facebooku. Z mojej strony przypominam jeszcze, że już niedługo pojawi się pierwsze Q and A na kanale, dlatego jeśli chcielibyście mi zadać jakieś pytanie, to możecie zrobić to pod tym filmem lub pisząc na mojego maila czy fanpage na Facebooku. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.